Hej, siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i dziś, słuchajcie, jesteśmy w nieco innej scenerii, bo jesteśmy w mojej kuchni. Woohoo! Brawa, brawa, Katarzyna. Kolanem. Yeah! Słuchajcie, spalimy dziś kuchnię! Żartowałem. Będziemy odtwarzać viralowe przepisy z TikToka, ale nie zagraniczne, a polskie. Okazało się, że w Polsce ludzie robią przepisy i mają po 3 miliony wyświetleń, w tym na przykład Lil Masti i jej ostatnio viralowe tiramisu truskawkowe na walentynki. Więc właśnie dziś przetestujemy sobie 3 albo 4 przepisy i zobaczymy, czy to w ogóle działa. Ale zanim przejdziemy do tego, to chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że na moim Instagramie pojawiła się informacja o sosweetcamp.pl, co oznacza, że mój obóz rusza. Znowu w wakacje spędzimy razem całe 7 dni, będzie cudownie, przepięknie, obłędnie. Więc bądźcie koniecznie, mam nadzieję, że się widzimy na te 7 dni. Zapisy ruszają 15 lutego o godzinie 12. Link w opisie. To jak po reklamach, to zaczynamy przepisy. Dobra, słuchajcie, pierwszy przepis to pianka marshmallow. W ogóle śmiesznie, jak się mówi pianka marshmallow, ponieważ marshmallow to pianka, więc to trochę tak, jakbyśmy mówili pianka, pianka. Ale będę tak mówić, bo tak brzmi to lepiej, więc zrobimy DIY piankę marshmallow w domu. Nie musicie już kupować pianki marshmallow, to po prostu ją zrobimy w domu. Jaram się na maksa, jestem podekscytowany, jeżeli to wyjdzie. Więc uwaga, Natalia Maszkowska zrobiła 390 tysięcy polubień przy tym filmiku i robiła piankę marshmallow z, uwaga, 3 składników, no i barwnik, więc prawie 4. Także zaczynamy robienie tego. Dobra, mam już przygotowane wszystkie składniki, czyli woda, żelatyna, cukier oraz barwnik spożywczy niebieski. Także teraz do miseczki dajemy żelatynę. Wezmę sobie łyżkę. Jezu, kocham odcinki w kuchni, jest wygodnie, dużo miejsca, fajnie. Okej, dajmy około jednej łyżki, może damy trochę półtorej. Zalewamy to zimną wodą i mieszamy. Totalnie było napisane, że jest w proszku, żeby nie było grudek, a mi się zrobiły grudki. Ja myślę, że w ogóle musimy tego dodać więcej trochę. Powinna wam wyjść taka gęsta masa, którą później odstawiacie na chwilę i to powinno tak stężeć. Żelatyna z wodą wymieszana, więc teraz bierzemy się za syrop cukrowy. Dobra, musimy zrobić to na gazie, u mnie na prądzie. Bierzemy garnuszek, ustawiamy sobie na dziewiątkę, ósemkę. I teraz tak, wsypujemy cukier, około szklanki tutaj mam, ale dam mniej. I zalewamy wodą. Musi nam się zrobić taka masa cukrowa. I teraz po prostu mieszamy do rozpuszczenia. I też powinno wyjść takie w miarę gęste. I teraz, moi drodzy, czas na kolejny krok. Mamy miskę, do której wlewamy nasz syrop cukrowy. Kurde, trochę jest nadal gorący. Nie wiem, czy jak dodam żelatynę do tak gorącego, czy to się nie zepsuje. Nic o tym nie mówili. Dominik w kuchni, fizyka, matematyka, chemia, cokolwiek. Z moich obliczeń wynika, że poczekamy jeszcze chwilę. Dobra, słuchajcie, mamy już schłodzoną naszą masę cukrową, która jest tutaj. Do tego jest żelatyna, która jest naprawdę bardzo, ale to bardzo gęsta, więc wrzucamy to do środka. Hopsa. Okej, wpadła. Uuu, jaki glut. I w teorii to tyle. Słuchajcie, masa wygląda totalnie nieapetycznie. W każdym razie teoretycznie powinniśmy ustawić teraz do miksowania i powinna się z tego zrobić biała piana, taka jak z białek, więc próbujemy.
Powiem szczerze, że jestem w szoku, ale robi się z tego jakaś piana, więc mam nadzieję, że to wyjdzie. No generalnie słuchajcie, wyszło, tylko że przez to, że schłodziliśmy syrop cukrowy, to jest to zbyt rzadkie. Ja myślałem, że tak trzeba, że coś się stanie z żelatyną, ale jednak nie. Trzeba ją dać do ciepłego, żeby to było o wiele gęstsze, no bo nam się zrobiła taka bardzo rzadka piana, więc zrobię to szybko poza kamerą i wracamy do tego samego etapu. Słuchajcie, stwierdzam, że jestem głupi, obejrzałem sobie tego TikToka jeszcze raz i ewidentnie mówi: ciepły syrop cukrowy do żelatyny.
Ciepły syrop cukrowy przelewasz do miski.
A ja dałem zimny. Aaaa! Dobra, słuchajcie, w końcu nam wyszło. Jest mega gęsta piana. Przerzucamy trochę do miseczki, ponieważ chciałbym zrobić pół na pół niebieską, tak jak było to na filmiku na TikToku, żeby otworzyć 1 do 1. Ale jestem w szoku. W szoku jestem, że to nam naprawdę wyszło i że zrobienie pianki marshmallow w domu jest tak banalnie proste. Naprawdę jestem w wielkim szoku. Nigdy nie zrobiłem pianki marshmallow sam, a uwielbiam pianki marshmallow, Boże. Jak chcecie jakiś mój produkt, to piszcie w komentarzach, że chcecie piankę marshmallow. Ja bym bardzo chciał zrobić, Boże. Wow, ale będzie smerfowa piana. <gasps> Jezu. Nie wiem czemu, ale jak patrzę na to, to mam wrażenie, że to nie jest jadalne. To wygląda jak pianka do golenia. Przekładamy to teraz do pojemniczka, który jest włożony oczywiście folią spożywczą, żeby później dało się to wyjąć. Rozprowadzamy. I teraz na to dajemy białą piankę.
Wow.
Jezu, no wygląda to przepięknie. Totalnie jaram się tym przepisem. Nie sądzisz, Kasia, że to wygląda obłędnie?
Pięknie.
Ale nie wiem, czy mam ochotę to zjeść, że to wygląda aż tak nierealnie, jak nie jedzenie. Tylko jakbym się bawił jakąś formą typu slime. Wow, to wygląda jak beza. Teraz już jest bardziej jadalne dla mnie, jak porównałem to do bezy. Czy ja mogę tego spróbować? Na surowo? Jak macie ten fluff krem, to jest rozpuszczona pianka właśnie na kanapki, to to jest to. O mój Boże, dobra. Tak wygląda nasze gotowe danie. Mamy dwie warstwy, więc wkładamy to do lodówki na 10 minut. No i drodzy, powiem wam, że w oczekiwaniu nie jestem w stanie oderwać się od miski, bo to smakuje totalnie jak ten fluff. Jakby się do tego dodali jakiś aromat truskawkowy, albo w ogóle syrop może malinowy, czy coś w tym stylu. Macie pyszny owocowy fluff, który możecie w ogóle dać na kanapki. Fluff normalnie w słoiczku kosztuje 10 zł, a to woda, cukier i żelatyna. Boże, gdybym wiedział, że ta przekąska jest tak tania do zrobienia w domu, to bym nigdy nie kupił fluffa. Omygy, odkrycie życia. Dobra, słuchajcie, nasza pianka jest gotowa. Wyjmuję ją teraz z tej folii. Przerzucę ją na... O mój go, to się rozwali. Na cukier puder, żeby dało się z nią cokolwiek robić. Odklejamy folię. Mam wrażenie, że to jest zbyt delikatne i że się zaraz rozwali, a z drugiej strony wszystko działa i się odkleja. Musimy ją posypać trochę cukrem pudrem, żebym mógł ją przeciąć. O, o. <laughs> Dominik w kuchni, witam. O mygy, to się kroi. Jest trochę płynna, nie wiem czemu, bo leżała dłużej niż 10 minut, ale no jest to pianka. Na moje oko to jeszcze chwilę powinna leżeć tam. Ona mi się rozdziela, ale w środku jest taka mocno płynna.
Damy jeszcze na chwilę do lodówki. Dobra, nasza pianka marshmallow jeszcze chwilę poleżała i wygląda obłędnie. I teraz mi się już nic nie klei, więc będzie pyszna. Także uwaga, kroimy ją w plasterki, a później w kosteczkę. Omg, omg, omg! Ta niebieska warstwa wyszła nam bardzo cienka, ale spójrzcie tylko, jak ta pianka. O mój Boże, to jest najbardziej miękka pianka, jaką miałem. To jest jakiś obłęd, słuchajcie. Nigdy nie miałem tak miękkiej pianki marshmallow. Gdyby takie pianki sprzedawali, bitch, shut up and take my money. Natalia, ja ci tak dziękuję za ten przepis. Zrobiłaś mi totalnie dzień. Zróbcie to w domu, bo jest mega proste, a jest tak dobre. Nie wiem, Nobla za to powinni dawać. To jest tak dobre. 5 na 5. I moi drodzy, czas teraz na kolejny przepis z TikToka i tym razem mamy jak zmienić mleko w przekąskę do żucia w 3 minuty. Będą takie kulki a la mochi, bym powiedział w sumie. Takie kulki, które możecie sobie żuć i generalnie przepis jest banalny, idę po składniki. Potrzebujemy do tego tylko 4 składników i wszystkie są białe. Mamy tutaj cukier, mąkę ryżową, mąkę ziemniaczaną i mleko. Teraz to wszystko dajemy na patelnię. Mamy patelenkę świeżutką, więc teraz kładę ją tutaj i lecimy. Najpierw sypiemy sobie cukier, bo nasypałem go za dużo trochę do szklanki, więc zostawię trochę. Mąka ryżowa. Ja boję się tylko jednej rzeczy, że to wszystko mi się spali na tej patelni. Burn the house! Mąka ziemniaczana. Jezu, mi odwala w tej kuchni. Ja chyba nie mogę gotować. I mleko. I teraz to wszystko w jakieś 2,5 minuty robimy na patelni na gęstą masę. Zapomniałem jeszcze o tajnym składniku, czyli trochę Miała być kropelka aromatu waniliowego. Jesus Christ, to za dużo aromatu waniliowego. Może ja go wyjmę łyżką. Jezus Maria, Dominik! Dobra, wyjąłem łyżkę tego. Myślisz, że będzie już git, Kasia?
Tak.
No dobra, robimy to. Powiem szczerze, że robiąc takie dziwne eksperymenty z TikToka, czuję się, jakbym robił coś bardzo nielegalnego. Boję się, że naprawdę w końcu coś wybuchnie mi w twarz. I oby to nie było to mleko z mąką, bo będzie się to ciężko zmywało. <laughs> Jak to ma się zrobić gęste, jak to w ogóle nie jest gęste? Czy my nie daliśmy za dużo mleka? Z tego wyjdzie taki budyń.
Mniami.
Mniami. Powiem szczerze, że to było tak rzadkie, że nie sądziłem, że zrobi się z tego glut, ale jednak, słuchajcie, robi się glut. I potrzebujemy zrobić z tego takie ciasto jakby, więc już prawie to jest gotowe. Ale tam było takie totalnie suche, więc jeszcze poczekam, nie? Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że jest to obleśne. Patrzę na to i myślę sobie, fujka. Dobra, wydaje mi się, że jest git, że nie będziemy już tego podgrzewać, więc przerzucamy to do miski. Gdzie to się wyłącza? Patrzcie, jak to idzie. Okej, gotowe, jeszcze zrzucę z tego, o, dobra. Niech to chwilę przestygnie i będziemy formować kulki. Talerzyk, żeby to pokazać taki piękny. <laughs> Widziałaś to? Jezu, jeszcze prawie spadło przed chwilą. Dobra, słuchajcie, mam już naszą masę, patrzcie, jak to śmiesznie skacze.
Bo będzie, że coś jest nie tak ze mną, a wszystko jest w porządeczku. Mamy tutaj cukier puder, na którym teraz będziemy formować z tego nasze kuleczki. Nie wiem, czy nie za dużo tą kulkę zrobiłem. Trochę w cukrze pudrze. I uwaga, pierwsza kulka gotowa. Wygląda obleśnie. Kolejna kulka. Dobra, słuchajcie, nasze danie jest gotowe. Powiem szczerze, że wygląda to bardzo średnio i boję się tego próbować. Dobra, słuchajcie, nasze kulki są gotowe, żeby je przetestować. Wyglądają tak jak na TikToku, ale nie wiem czemu mam wrażenie, że to będzie po prostu obleśne. Więc uwaga, gryzę. No trochę takie mochi, ale bez żadnego nadzienia, więc dupa. Gdyby w środku był chociaż jakiś dżemik albo sorbet jakiś, to miałoby to sens, ale tak to... No jakbyście jedli surowe ciasto na tartę. Może jest to viralem, może ma to miliony wyświetleń, ale smakuje totalnie na 3 na 5. Nie róbcie tego w domu. Słuchajcie, teraz coś chyba na co wszyscy czekają. Ostatni przepis dzisiaj, ale najważniejszy. Mamy tiramisu truskawkowe, idealne na walentynki od Lil Masti. Jestem mega ciekawy, bo wygląda to najbardziej apetycznie ze wszystkich rzeczy dzisiaj, a już mieliśmy dzisiaj kilka zaskoczeń. Robimy. Zostawcie proszę łapkę w górę, bo jeszcze nie spaliłem kuchni, a mamy ostatni przepis. Wjeżdża mój statyw, ponieważ będę nagrywać też TikToka. Zapraszam na TikToka. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do kremu. Bo zaczynamy od kremu. Będę to mieć tutaj, żeby też było widać na TikToku. Boże, to jest strasznie skomplikowane. Mam jedną kamerę, drugą kamerę, hejka i jeszcze mam tutaj telefon, żeby wszystko nagrać. Tak wygląda właśnie życie influencera. Dobra, będę to mieć tu. Tu ustawimy sobie tu. Pięknie, wszystko gra, wszystko cacy, mniami. Zaczynamy. Najpierw dodajemy śmietankę 400 gram, czyli dwie takie śmietanki 36 do miski. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z brzegu, bo są to istotne rzeczy i nie może nic zostać w środku. W ogóle zawsze jak otwieram takie ze zdzierką opakowania, to mam wrażenie, że strzeli mi to prosto w ryj. Na szczęście tak nie było. Czas na kolejny składnik, czyli serek mascarpone. A dokładnie 500 gram, czyli takie całe duże opakowanie. Ale ładnie się gładko otworzyło. Oh my god! Teraz dodajemy niecały kap cukru pudru. Także uwaga, wsypuję. Będzie słodkie. I ostatni składnik, czyli znowu wanilia. Mamy tutaj dać łyżkę. Ja ze względu, iż łyżkę zmarnowałem w poprzednim przepisie, dodam po prostu to wszystko, co tutaj mam. <laughs> Także dodajemy. Dobra. I teraz całą naszą masę musimy zblendować, w sensie wymieszać mikserem. Musi nam wyjść z tego gładka masa, więc poczekamy, aż to się ładnie zmiksuje. Dobra, słuchajcie, bierzemy teraz mrożone truskawki, jedną paczkę i wrzucamy je do blendera. Ponieważ musimy je zmiksować, żeby później w tym maczać biszkopty. Jak w normalnym tiramisu macie kawę, to tutaj macie truskawki mrożone. Zamykamy nasz blender i miksujemy. Ewidentnie trzeba im dodać wody. Dobra, nasze truskawki są zblendowane, więc teraz przelewamy je do miseczki. Uuu, ale sorbecik nam wyszedł. O my Okej, prawie wszystko. W tej masie truskawkowej teraz maczamy biszkopty i wkładamy je tutaj. O nie, u nas to jest zbyt gęste. U niej było takie mega rzadkie to, a u nas jest takie gęste, gęste. No ale dobra. Totalnie u niej to wyglądało, jakby to było ze zwykłych truskawek, a u mnie zmrożonych mam wrażenie, że to jest takie zbyt zimne, że te biszkopty nawet się nie namiękną w tym, ale zobaczymy. Dobra, jak już nasza masa wygląda mniej więcej tak, w sensie nasze dno, to teraz posypujemy truskawkami. Mamy dość sporą tą blaszkę, jak tak patrzę. Nie wiem, czy nie będziemy musieli, Kasiu, dokroić truskawek, bo tak kurczę, nam tu ich brakuje. O mój Boże, powiem wam, że tak, pachnie to obłędnie. No słuchajcie, kucharz Rupiński w akcji, ale powiem wam, że stresuje mnie nagrywanie i na TikToka, i z dwóch kamer, nie wiem, gdzie mam się patrzeć, ani co robić. W każdym razie teraz wykładamy nasz krem. O, pięknie. Nie wiem, czy nam starczy na górę kremu, ale dobra, spróbujemy to rozprowadzić. O nie, ruszyły mi się truskawki! Nie przesuwajcie się. Mam problem, bo zaczyna mi się odrywać to, co jest na dole, a tego bym chciał uniknąć. Muszę wziąć więcej kremu, a boję się, że mi go nie starczy. Może nie jest idealnie, ale jest ładnie. Więc teraz nakładamy kolejną warstwę biszkoptu. Mam całe ręce w truskawkach i otworzyć coś to jest po prostu challenge. I jeszcze mi zamarzają ręce, bo te truskawki mrożone są strasznie zimne. Czuję po prostu, jak mi zamarza ręka. Posypuję obficie truskawkami, bo truskawki tutaj grają główną rolę. Ale Kasia, nakroiłaś dużo truskawek. Czy są wszędzie? W każdym kęsie muszą być. I słuchajcie, na to teraz ostatnia warstwa kremu. No powiem wam szczerze, że tego kremu jest tak na styk. Na styk. Jak mi się to ładnie ułoży, to będzie jakiś cud, ale nie wiem, czy tego nie zrobię zaraz nożem w ogóle. No, będziemy, słuchajcie, improwizować, bo kremu nie ma. Kremu po prostu nie ma. Nie wygląda to już tak ładnie, bo te truskawki, które były posypane, nam się po prostu pomieszały z kremem. Jakbym miał jeszcze tak z dwie łyżki kremu, to bym to zakrył. Dobra, moi drodzy, teraz czas na dekorację, czyli kroimy truskawki w plasterki i układamy je pięknie na naszej... O, czekaj, ale jak w plasterki? Tak. I układamy je oczywiście na naszym tiramisu. Nie w ten sposób pokroiłem. Niewiarygodne! Pokroiłem w kółeczka, a muszą być taki kształt truskawki. Dominik, skup się. Ja wiedziałem, że się nie nadaje do kuchni, ale żeby aż tak. Dobra, słuchajcie, deser wygląda obłędnie. Lil Masti nie kłamała, wszystko wyszło, więc wkładamy do lodówki i czekamy, aż trochę stężeje. Moi drodzy, mamy już wieczór, więc ciasto od Lil Masti powinno być gotowe. Wyjmujemy je z lodówki. Jezu, mam tak na nie ochotę. Wygląda pięknie, idziemy kroić. Uwaga, pierwszy kawałek zawsze jest i tak do kosza, bo jest ciężko go wyjąć. W sensie nie do kosza, no po prostu będzie brzydko wyglądał, więc nie taki, żeby pokazać. Ale to się zje, bo w brzuszku i tak będzie z tego miazga. O, wyszło całe. To będzie dla mnie, teraz dla Kasi ukroimy ładniejszy. O, widzisz, wyszło z biszkoptami. Za mało namiękły. Ja mówiłem, że te nasze truskawki mrożone były zbyt zmrożone. I one trochę nie namiękły. Odkroję ci je. Spójrzcie tylko, jak to obłędnie wygląda. A tak prezentuje się na talerzyku. Moim zdaniem obłęd totalny. Dobra, uwaga, czas na najważniejsze, czyli na test. Próbujemy. Truskawka ze śmietanką. I Masti, czekam na więcej. Pyszne. Moi drodzy, totalne 5 z plusem na 5. Miłego dnia.